Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Boże, jak ja was nienawidzę.
Okej, możemy ruszać powolutku do tej szkoły. Ja sobie w tym czasie zmontuję odcinek, żeby się zrelaksować, bo dzisiaj mam zajęcia z tą najgorszą klasą w całej szkole, sobie wyobraź. No, powiem ci, że to będzie na pewno absolutna masakra. No z nimi to nigdy nie ma spokoju i ciągle muszę im robić jakieś kartkówki albo pytać. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie w miarę spokojnie. Panie szofer, odpalaj machinę i lecimy.
Klasa pierwsza D. Najgorsza z najgorszych w całej szkole. Miejmy to za sobą. Ech, i oto oni. Aż na sam widok mi się źle robi.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Boże, jak ja was nienawidzę. I tak za każdym razem chyba nigdy nie zaznam spokoju.
Proszę o spokój! No to dzisiaj pytamy.
Dobrze, że mam szalik. I tak dostanę 5.
Czy oni nigdy się nie nauczą, że jeżeli będą cicho, to nigdy ich nie zapytam?
Ach, kolejna jedynka. I tak nie zdam.
Jak pójdę do łazienki, to na pewno mnie nie przepyta. Panie profesorze, mogę iść do łazienki?
Proszę, proszę. Okej, to macie 10 minut na powtórkę i zaraz pytam. Dzisiaj pracujecie na swoje oceny dwukrotnie. Raz, jak wezmę was do odpowiedzi i dwa, jako cała klasa. Możecie zdobyć też ocenę. Im lepszy draft ogólny oceny zdobędziecie, tym lepsza ocena poleci na wasze konta. I rodzice będą zadowoleni. A niedługo zebranie.
Już pytał?
No jeszcze nie pytałem, wszyscy czekaliśmy na ciebie. Zapraszam do odpowiedzi. Okej, panie Szatan. Przed tobą 5 wyborów i zobaczymy, jak ci pójdzie. Chciałeś się wymigać z tą łazienką, no ale teraz zobaczymy, czy się wymigasz. Tutaj z tym draftem. Pamiętaj, im lepsza ocena, tym lepiej na tym wyjdzie cała klasa.
Okej. Dobrze, dobrze. Ciekawy wybór. Panie Szatan, ale czy najlepszy? Zaraz panu powiem, czy najlepszy. No i przed tobą jeszcze jeden wybór został. I zaraz wystawimy ocenkę. Dobrze, panie Szatan, zapracował pan na ocenę 4+. Także bardzo dobrze pan się przygotował. Może pan usiąść.
Dobra, panie sołtys, teraz pan do odpowiedzi. Zapraszam tutaj. No ocenki sam wiesz, jakie masz.
No oczywiście.
No to teraz będzie okazja, żeby je poprawić.
Mam nadzieję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Czyli widzę, nic się chyba nie zmieniło pana.
No, źle jest?
No, jeszcze dwa wybory. Proszę kontynuować. I ostatni. O, panie sołtys, mamy końcówkę semestru. Ma pan 7 jedynek, jedną dwójkę.
Jeszcze mam piątkę z zadania domowego.
Panie sołtys, piątka zadania domowego, przy tych, jak tu same odpowiedzi i sprawdziany jedynki. Dobra, tutaj niech będzie dwuja i siadaj na miejsce. Panie Tomku, zapraszam do odpowiedzi. Tu raczej formalność będzie, ale zapraszam także proszę tutaj do odpowiedzi, panie Tomaszu. I proszę wybrać tutaj. Tutaj jest zupełnie inna sytuacja. Na bieżąco widać, że pan się uczy. No i kogo tutaj wybieramy? Bardzo dobry wybór. Co mamy dalej? I też patriotycznie podchodzi pan do sprawy. No panie Tomaszu, jest pan wzorem dla klasy. Jeszcze jeden wybór poproszę, żeby tutaj dopełnić formalności.
Piątka, jestem zachwycony. Siadaj, Tomku, siadaj, Tomku. I widzicie, można? Można? Okej, to kolejna osoba do odpowiedzi. Może jest jakiś chętny w klasie? Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Na kogo wypadnie, na tego to nie ma znaczenia, bo i tak sobie wybiorę kogo chcę, a wy sobie myślicie, że ja robię jakieś wyliczanki. <laughs> No to niech będzie... Może Damian.
Czym by go tutaj zagadać? Może o derbach z nim porozmawiam.
Zapraszam, panie Damianie, do odpowiedzi. Dobra, zapraszam panie Damianie do tutaj wyboru.
Oglądał pan ostatnio derby Manchesteru? Widział pan, jak dobrze City grało?
Ja oglądałem.
Ty chyba chcesz cofnąć to pytanie.
Wybieraj.
I ostatni wybór. I kogo my tu damy? Kogo my tu damy, panie Damianie?
Weźmy Tomka, to będzie najlepsze.
Oj, te wybory, powiem ci, Damian. To jest jedynka niestety, to jest jedynka. Siadaj.
Ale jak to jedynka? Wybrałem tutaj Hazarda 91, tutaj najwyższe overale były. Dobre karty, będą jako tako dobrze w składzie. Dlaczego jedynka?
Nie dyskutuj, to ja tu wystawiam oceny. Usiądź na swoje miejsce, Damian. Dziękuję bardzo.
<laughs> Derby mogliście sobie wygrać. Tutaj nie wygracie.
To teraz do odpowiedzi przyjdzie...
Weź jego, weź jego, weź jego.
O proszę, pan Michał Decay. Zapraszam do odpowiedzi. Widzę, że tutaj chętny chyba. Proszę, tutaj. Pan do pana należy. No i proszę wybrać. Okej, okej. No to nie jest łatwy wybór. Zobaczymy, jak się pan przygotował. Ho, ho, ho.
I ostatnia karta, która też zaważy o pana ocenie. To będzie kto? Okej. No ta kontrowersyjna ostatnia decyzja sprawiła, że mogę panu postawić co najwyżej trójkę. Także proszę usiąść, dziękuję bardzo.
Dobra.
Okej, to zapraszam na koniec mojego ucznia ulubionego, tutaj Kozi. Zapraszam do odpowiedzi. Witam, witam. Proszę podejść.
Dzień dobry, panie profesorze.
A, witam, witam, widzę tutaj.
Cześć.
Dobre, dobre barwy.
Barwy, tak.
Proszę wybierać, proszę wybierać.
O. No nie, no nie możemy sobie pozwolić tu Chelsea wziąć, to prosimy tu.
Oho, jak ty wiesz, jakie tutaj wybory.
Szanuje się.
No, do łatwych wyborów tutaj.
No słabo.
No nie ma, nie ma, a teraz? Ostatnia karta, decydująca.
Słabiutko, słabiutko.
No i jeszcze trener. Bardzo dobrze, tutaj 5 z plusem. No, ty, no, siadaj, piąteczka. Dziękuję.
A dlaczego Staszek nie idzie do odpowiedzi?
Jeszcze żaden nauczyciel nie pytał Staszka. I ja na pewno też nie będę. Spójrzcie na niego.
Warto udawać psychola.
To jest niemożliwe. Draft 185 zrobili? Niby taka banda nieuków, a tu proszę bardzo.
Okej, moi drodzy, no pojedyncze oceny były słabe, ale ogólnie jestem naprawdę z was dumny, bo zrobiliście draft 185, co daje nam ocenę 4 i tym samym niektórzy mogą się czuć bezpiecznie, jeżeli chodzi o ten semestr. No z niektórymi jeszcze porozmawiam. Wiesz, do kogo mówię. Panie sołtys.
Oczywiście.
Także tutaj jeszcze popracujemy, ale ogólnie jestem z was zadowolony, także dobra robota. Trudne sprawy. <laughs> Okej, moi drodzy, dzisiaj nagrywamy draft Europejczyków, także wybieramy zawodników, którzy pochodzą z Europy. Także panie sołtys, kogo bierzemy z tych graczy?
Messi.
Messi. Europę, Europejczyków.
Tak.
Messi, dobrze. Proszę zaznaczyć mi w takim razie, z jakiego kraju jest Messi.
No, Argentyna.
Okej. I to jest Europa.
Tak.
Panie sołtys. Jak ja pana pokonię!